Chciałam teraz Panią prosić o ocenę, który styl jest e, Pani bliższy? Styl Meghan Markle czy styl księżnej Kate?
Oj, myślę, że mimo wszystko księżna Kate. Eee, dlaczego? Dlatego, że oczekujemy od księżniczek, że będą księżniczkami. Oczekujemy od nich poczucia tej dyplomacji. Oczekujemy od nich, że będą takie troszkę bardziej zachowawcze. Ja myślę, że obie dziewczyny są bardzo fajne, każda w zupełnie innym stylu i trudno wymagać od dziewczyny wychowanej w Hollywood, żeby zrozumiała to całe zaplecze angielskiej arystokracji, ale jeżeli ja mam się w jakiś sposób utożsamiać i zrozumieć, że ta arystokracja nadal jest i jest pewną wartością, myślę, dla całego świata, taką wartością historyczną, kulturową, to zdecydowanie Kate.